Nowy numer Linii Otwockiej jak zwykle od poniedziałku w sprzedaży, a w nim brutalny napad na małżeństwo. Zakatowali staruszkę w sypialni. Historia tego tragicznego zdarzenia, a także finał, gdyż policji udało się już złapać trzynaście osób. Dalsze losy Mariusza N., który nie tak dawno potrącił śmiertelnie trzynastoletniego Patryka. Stanie on przed wymiarem sprawiedliwości, grozi mu nawet dwanaście lat za kratami. Szczegóły dalej tej historii na stronie dwudziestej szóstej. A teraz coś dla uczniów i ich rodziców. Ruszyła rekrutacja do gimnazjów. Jakie dokumenty trzeba złożyć, ile mamy na to czasu, to wszystko znajdziesz w poradniku linii w artykule Rekrutacja do gimnazjów krok po kroku. Polecam. W Otwocku przybywa supermarketów. Właśnie trwa budowa Biedronki przy ulicy Reymonta, a także Lidl ma zakusy, aby znaleźć jakieś miejsce w Otwocku. Trwają właśnie negocjacje odnośnie budowy tego supermarketu na rogu ulic Rzemieślniczej i Górnej. W sobotę dwudziestego dziewiątego marca pożegnaliśmy wybitnego piłkarza Mazura i najlepszego trenera, świętej pamięci Mariana Olszewskiego. Relacja z pogrzebu na stronie dwudziestej. Najmłodsi mieszkańcy Otwocka, którzy uczęszczają do odmiejskiego żłobka, mają powody do radości. Warunki w tej placówce są coraz lepsze. Przekonali się o tym radni, którzy odwiedzili żłobek. Placówka stoi teraz przed kolejną szansą pozyskania pieniędzy z budżetu państwa na zwiększenie liczby miejsc. Jeśli ktoś ma na nazwisko Margielski, ma zakaz wstępu na teren Otwockiego Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji, spółki należącej do miasta. Szczegóły tej dziwnej historii na stronie czternastej w artykule Zakaz wstępu dla Margielskich. dwunastego kwietnia odbędzie się duże lokalne wydarzenie sportowo-historyczne pod nazwą Pierwszy bieg wąskotorowy śladami ciuchci. Impreza obejmie aż trzy gminy: Karczew, Otwock i Józefów. Szczegóły na stronie dwudziestej trzeciej. Jeszcze coś dla miłośników sportu i kobiet. Relacja z indywidualnego Pucharu Polski Kobiet, który odbył się w Józefowie. Po raz pierwszy najlepsze polskie sztangistki rywalizowały o indywidualny Puchar Polski. Najlepszą z nich okazała się dwudziestosześcioletnia Marzena Karpińska. Szczegóły i relacja z tego wydarzenia na stronach sportowych. Polecam ten numer linii.